Grzegorz, niewiele brakowało. Jakie pierwsze myśli po przegranym meczu z Węgrami?
Wiadomo, smutek, bo chcieliśmy ten mecz wygrać bez znaczenia, czy jesteśmy niżej w rankingu, czy zasłużyliśmy na ten awans, czy nie. Jest smutek, bo mówię, no, każdy z nas miał marzenie awansować do elity. Ale z czasem myślę, że powinniśmy być zadowoleni z roboty, jaką wykonaliśmy na tym zgrupowaniu, na tych mistrzostwach i nie mamy się czego wstydzić.
A czym dzisiaj Węgrzy was zaskoczyli?
Myślę, że niczym. Z meczu nie było tak, że mieliśmy jakieś tak słabe momenty, że Węgrzy dominowali tak strasznie, więc myślę, że na niczym nas nie zaskoczyli. Po prostu chyba sama myśl o awansie do elity troszeczkę tak usztywniła nas.
Główny cel, utrzymanie, został osiągnięty. Ten brązowy medal to nadal niedosyt?
Myślę, że tak, bo jak jest utrzymanie, to się myśli o czymś więcej, a była szansa na awans, więc ten brązowy medal jest teraz takim niedosytem.
To był twój setny mecz w reprezentacji. Prowadzisz statystyki?
Nie, dowiedziałem się od Maćka Urbanowicza, który chyba to śledzi.
Ponad 12 tysięcy kibiców. Jest szansa, że hokej stanie się popularną dziedziną sportu wśród polskich kibiców?
Ja myślę, że tak. Za mało był na razie wyświetlany, za mała była oglądalność, ale ludzie, którzy przychodzą na taką halę oglądać dobre widowisko, przyjdą drugi raz, więc myślę, że kibiców będzie rosła liczba w Polsce i tylko się z tego cieszyć.
Grzegorz Pasiut, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.